No kochani, mamy 19:20. Zobaczcie. Jedna paczka już przyszła dzisiaj. I to kto? Jaki był DPD. DPD i paczka waży 25 kg. 25 kg to jestem przekonany, że to są same puszki. No ale to nie wszystko. Bo kurier InPostu, nie DPD, InPostu przywiózł 3 paczki później. I one już są. No wiem, że wcześniej zapowiadał się prezes Oskarek, że przysyła. Ale czy to są te paczki? Akurat? I pani wiecie, kochani, ja nie wiem. Po prostu dlatego proszę zawsze, żeby było napisane w adresie od kogo. Także nie wiem, czy sobie załaduję sam, dam radę. Bo tu wielkie paczki. Chyba są 2 worki karmy suchej. Zaraz zobaczymy. O, zobaczcie. Tak, 2 paczki <coughs> karmy suchej. I jeszcze tam coś. Jestem. Halo?
Ten już.
Tak, mogę wziąć.
Ten kurwa miał zawał.
No podobno śmigłowcem do Szczecina.
Do Koszalina.
Do Koszalina czy do Szczecina?
Do Koszalina. Bo drugi raz była karetka, po dokumentację przyjechali.
Mhm.
Nie znasz dnia ani godziny.
No wie pan, niby taki sportowiec.
Ale kurwa.
Nie? Odżywki, witaminy różne. Mhm.
No to kurwa, każdy.
Kto tam, kto tam, co tam, co tam?
Dzień dobry, przyszły paczki czy nie?
No przyszły 3 paczki. Kurier InPostu.
Tak, to od nas.
No właśnie teraz jestem tutaj i będę ładował je na wózek.
A pani Wiesławie, no to nasze paczki to są.
<coughs> Ale 2 worki karmy suchej, tak?
Tak.
Teraz pudło I tam takie duże, nie wiem co tam jest.
Teraz pudło jakieś.
A tu na tym,
200, no.
a tutaj na tym worku z kolei drugim karmy suchej jeszcze jakiś taki wspólnie owinięte takie mniejsze pudełeczko. Takie gdzieś 30 cm na 30, grube na 10.
Kurde, to... Może tam są puszki, panie Wiesławie.
Tak?
No, puszki Rafi muszą być.
Aha.
A co tam pisze? Jest tam napisany Oskar na tych wszystkich?
No zaraz zobaczę. A rano przyszło z DPD paczka, 25 kilo. Chyba same puszki.
Słuchaj,
No.
Tak?
dam ci ten kartonik, który weźmiesz, co?
No jak się zmieści tam. Nie, zaraz, gdzie tu jest adres? Jest, Wiesław Oskar. To jest na tym pierwszym.
No.
Dobra.
No.
Na tym karmie suchej. Na tym pudełku.
Z Zoartu, nie?
No nie wiem skąd to. Teraz Maxi Zoo jest.
No to nasze.
Ale tu nie pisze od kogo. Maxi.
No bo ja tam zapomniałam wpisać, nie? Oni nie piszą nigdy właśnie.
Nie. Teraz ten drugi, gdzie jest sucha karma i z tym pakunkiem. Tak, puszeczki. Puszeczki.
No, no to nasze, wszystkie te trzy są nasze.
Rafi, Rafi. Rafi.
Tak, to są nasze.
I tu pisze też Wiesław Oskar Jóźwik. No dobra. Czyli wszystkie wasze, tak?
No.
To dwa worki karmy suchej żeście przysłali, tak?
Tak. Tak, 30 kilo, tak?
Po ile one są? Ta sucha.
Po 14.
<coughs> No to 28. No dobra.
Tak.
To ładuję, nie? Bo jestem w trakcie ładowania.
To No, ale panie Wiesławie, a co się stało temu Miczurinowi, że jest karetka go zabrała?
Zawał i go śmigłowiec zabrał do Koszalina.
Zawał. A ile on ma lat?
No nie wiem, 40 może.
Nie, ponad.
O matko, taki młody.
Ponad 40. No, ćwiczył, witaminy, suplementy, tam kurczę się odżywiał, takie.
No ale to nie.
Taki zdrowy tryb życia.
No i bach, nie?
No. No tego.
Dobra, niech pan ładuje, a kręci pan film?
No kręcę właśnie, to nagrywam wszystko. No.
A, no to dobra, no to my czekamy na filmik.
Dobra, na razie, hej.
Tak, pa.
To od nich to.
Skąd to?
Tam gdzieś ze Śląska. 500.
No ja ostatnio też kupowałem dla psa karmę za dwa worki 12 zł.
O kurde, Molek.
I też po 500 płaciłem.
Ile to waży? To tu podają 13 kilo, to jest więcej. Waży.
I niech tak będzie. I tak by było dobrze, bo pewnie, tak by było lepiej.
Tak?
Czekaj, czekaj, ja ci to wezmę, a ty weź tam.
Dobra.
I dam ci ten karton.
Dobra.
Weź.
No, dobra. To dzięki. Dzięki, panie Andrzeju.
Ale się młody ten, to się wykaraska.
No. Mamy nadzieję, nie?
Co?
Mamy nadzieję.
Tak.
O Jezus, ależ. Panie prezesie. Ale chcę, żebym zawał miał jak Miczurin. No. Fuh. Zobacz, wąsik. Widzisz ile? Widzisz, wąsik, ile? Bogom niech będą dzięki za te dary. Pobłogosław, Panie Boże, żeby się to rozmnożyło. Pobłogosław. Amen. Dobra. I jedziemy. No, muszę się nie przesilać. Muszę dbać o zdrowie, bo żyję nie tylko dla siebie. Pan Jezus powiedział, żyjemy nie tylko dla siebie, jesteśmy sługami. Tak, jesteśmy sługami. Przekazujemy życie następnym pokoleniom i służymy następnym pokoleniom w przekazywaniu życia. Człowiek szczęśliwy się spełnia, gdy służy innym. Zobaczcie, ludzie, którzy mają wielkie majątki, fortuny zdobyli i później mówią, rozdaję to. Bill Gates ostatnio, 20 miliardów. No, bo co zrobi z tymi pieniędzmi? Co, będzie jadł befsztyki, Bóg wie co cały czas? Tak tego nie przeje. Do trumny nie zabierze.
Najważniejszy jest człowiek. Służba drugiemu człowiekowi. W ten czas człowiek czuje się spełniony. No dobra, na razie przerwiemy. Dalszy ciąg będzie przy bocianówce. No kochani, jestem przed bocianówką. No i muszę rozładować tą karawanę moją. Zobaczcie. Widzicie? Więc tak. No tu wiadomo, że jest Whiskas. 14 kg od pana prezesa. To już to weźmiemy tu, odłożymy na stolik. To już wiemy to. Tu z kolei to jest druga paczka od pana prezesa i są puszki Rafi. Puszki Rafi. No to też odkładamy. Także już wiemy, ile tych puszek jest. Raz, dwa, trzy. A w tą stronę jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli 12 puszek Rafi. 200 gramowych. No i teraz tutaj mamy też od pana prezesa ta paczka duża. Tylko muszę, ona jest do góry nogami w tej chwili. Muszę obrócić na drugą stronę. O, żeby do niej mógł, żebym mógł do niej zajrzeć. O, jest. Jest. Dobra. Teraz, czy ja ten nożyk mam? Czy nie mam? Choroba. Chyba nie mam nożyka. Myślałem, że mam. Się okazuje, że nie wziąłem. No tak, i teraz co, jak to otworzyć? Trzeba sobie radzić. Jak to powiedział jeż, schodząc z ryżowej szczotki, trzeba sobie radzić. Mhm. Dobra. No, już powinno się otworzyć. Nie, jeszcze. Jeszcze tutaj taśma jest.
Jak się ciągnie. Jak się gnida ciągnie. Cholera. Jak to się trzyma. Już to szlag trafi. Teraz co? Tu mamy papier. Wypełniacz. Ale wypełniacza jest sporo. I mamy puszki, kochani. 3 razy po 30 razy 4, czyli mamy 120 puszek Feliksa, kochani. Wyobrażacie sobie taką ilość? 120 puszek za jednym zamachem od jednego darczyńcy. No to tylko pan prezes potrafi taki być. Niesamowity. Dobra, położymy papier. Później na ognisko zaniesiemy. Dobra. To teraz muszę te puszki wyjąć, to znaczy te Feliksy wyjąć, żeby nie dźwigać tego wszystkiego naraz, bo żebym nie trafił do szpitala tak jak Miczurin. No jak to wyjąć? Jak to wyjąć? Choroba, jak to wyjąć? O. Trzeba do góry nogami. I wysypać. O. Tak. No. Trochę to niefachowo, ale skutecznie. To tak jak polityków, kochani. Polityków nie rozlicza się z moralności, tylko z tego, żeby byli skuteczni. No i mamy takie kwiatki różne w polityce. Ale nie będziemy o polityce. To nie jest kanał o polityce. Zaraz będzie komentarz. A już myślałem, że tu jest bez polityki. Tak kiedyś było. Dobra, i teraz ten. Ła. Ciężkie to diabelstwo.
Kochani. I wszystko to kotki przejedzą. Niebywałe. Niebywałe. Fu. No i tu mamy paczkę, niespodziankę. To już nie jest od pana prezesa. Kochani. To już DPD przywiozło wcześniej. I po wadze jestem pewien na 100%, że to są puszki. To są puszki. Tylko zobaczymy jakie. Uch. Choroba. Jak to teraz przerwać? Trzeba sobie radzić. Tak jak mówiłem wcześniej, to co kluczem. Klucze mają ząbki. To na pewno dadzą radę z tym. Oczywiście. Ła, bez problemu. Ła, nie jak nożem. Jak nożem. Już otworzyło się. Jest. Jest Teo. Kochani, puszki Teo. Raz, dwa, trzy, sześć, 12, 24 puszki Teo. Od kogoś, od jakiegoś darczyńcy kochanego. Kochani, Bóg zapłać, dzięki. Powyjmujemy, żeby znowu nie dźwigać wszystkiego naraz i nie trafić do szpitala, bo byłby nieszczęście i obciach. Mamy 12. No. I tu 18 i 6 i mamy 24. Fuh. Coś niebywałego, kochani. Zmęczyłem się przy rozładunku karmy od darczyńców. Coś niebywałego. To tylko można sobie marzyć o takich luksusach. Uff, aż się spociłem. Aż się spociłem. Ojej. No.
Tutaj plastiki wyrzucimy. Pudełka damy tutaj. Nie. Boluś, kiciulku. Tak. Piłka. A, zobaczcie, ile tu papieru. To stare pudło. Wrzucimy tu. Papierzyska. I pójdą na ogień. Ale to już nie będę filmował. A tu damy pudełeczko kotkom do zabawy. A, mały. Bubu. Kiciulku. Kiciulku, bubu. A. Fu, fu, fu. Żbiczek, jak tam dzisiaj wędrówka? Wycieczka w plener podobała się? No i tak by było rozładowane, kochani. Myślę, że już resztę to nie będę filmował, bo to tylko będę stękał, kwękał. I niósł to do... O, ktoś tu dzwoni. O, Bernadetka. No nie mogę Bernadetka teraz odebrać, bo tego. Bo jestem zajęty. No dobra. To co, kochani? To byłoby tyle chyba. Ej, bo zasnę. Także dziękuję, kochani darczyńcy, za te naprawdę obfite dary. Bóg zapłać wam. Niech wam zdrowie służy. Jak najdłużej. Bóg zapłać.